Polega na modyfikacji powierzchni metalu na poziomie molekularnym wewnątrz silnika.
Coś tu wpadło.
Nie ruszaj, tam jest jeż.
No pewnie, że chłopa nie zostawimy. Trzeba ratować zwierzęta. Co to było? Witajcie. Citroen C pięć. Dzisiaj wymiana oleju po dwunastu tysiącach kilometrów. Olej Total Quartz oraz dodatki, filtr. Ja kupuję filtry z takim żebrowaniem, płukanka i molibden. Od momentu, kiedy zacząłem stosować w tym samochodzie płukankę, zaczął zużywać o wiele, wiele mniej oleju. Przystępujemy do akcji. W tym samochodzie filtr znajduje się w tym miejscu. Jest bardzo wygodny do demontażu. Również pod spodem nie trzeba demontować wcale osłony silnika, żeby spuścić olej. A więc zaczynamy od dodatków i uruchomienia silnika. Silnik jest rozgrzany, przejechał, rozgrzał się, przejechał parę kilometrów i zaczynamy działać. Dodatki dodajemy na wyłączonym silniku, ponieważ może dojść do ich rozbryzgiwania. Motor flush. Oczywiście można dodawać dodatki z grupy różnej, różnych producentów. Te są tanie i wcale nie są takie najgorsze. Wlewamy dodatek i zaraz uruchomimy silnik. Czas dziesięć minut. Samochód wygląda bardzo przyzwoicie pod spodem. Jest tutaj delikatny olej, który się bierze tutaj z tego miejsca, tutaj spod uszczelki. Będę musiał to zrobić. Ogólnie tu wszystko jest suche, nie ma problemu żadnego. Przy okazji tarczę obejrzymy. Tarcze w porządku. Zawsze robię taki przegląd. Wygląda po zimie przyzwoicie, ale będę musiał już pomyśleć o konserwacji. Możemy iść na górę. dziesięć minut i przystępujemy do spuszczania oleju. Odkręcamy korek i teraz wchodzimy pod samochód.
Modyfikator plus, przeczytałem, co to jest. Polega na modyfikacji powierzchni metalu na poziomie molekularnym wewnątrz silnika. Kształtuje twardą warstwę makromolekuł.
Daj mi, daj mi. Korek spustowy znajduje się w tym miejscu. No niestety nie użyjemy klucza kwadrata, użyjemy inny klucz. To nie Renault.
Nie ruszaj, tam jest jeż. To jest żywy jeż.
No wpadł do kanału. Bierzmy się do roboty, chłopy. Jesz to jesz.
Yy, zadzwonimy do Jeże Rescue i tak go wyciągniemy.
To straż miejska.
A, oni są, oni są od takich rzeczy. Od wyciągania jeży.
Dobra. Powiedzą, że żeśmy z tego jeża specjalnie tu wrzucili.
No.
Dobra, idzie dobrze. Używamy klucza dwadzieścia siedem. O, tak, pasuje.
I jedziemy z koksem. Wkładamy filterek na swoje miejsce. Oczywiście tam musimy też wyczyścić, <laughs> bo tam jest też pełno oleju. Wygląda, że w tych najnowocześniejszych samochodach wymiana oleju jest taka jak w tych starodawnych, gdzie od spodu wykręcało się taką puszkę, czyli cały filtr, czyli od razu osłona filtra była razem z filtrem, a tutaj mamy wkład filtra, tak to się nazywa fachowo. Filtr wędruje na swoje miejsce, obojętne czy tą stroną, czy tą. Umieszczamy go tutaj i wkręcamy. Oczywiście tutaj uszczelka jest już założona na swoje miejsce. Ile można ręką, a teraz do, zaczniemy dociągać klucze. On wchodzi w swoje miejsce, już widzę, że wchodzi. Też dwadzieścia pięć niutonometrów, nie ma co przesadzać. Zakręcimy korek. Ułatwieniem jest tutaj fakt, że nie ma tutaj żadnych osłon, które trzeba puszczać. W zasadzie mamy wymieniony olej. Weźmiemy molibden i ten molibden oczywiście wlewamy do silnika. cztery i pół można śmiało nalać, uruchomić silnik i potem ewentualnie zrobić dolewkę. Oczywiście zrobimy restart licznika. Jakie jest wskazanie na magnecie? No prawie, że jest stan tutaj, a tu jest przedziałka. No to bardzo dobrze. Tyle zostawiamy. I w taki oto sposób bardzo szybko wymieniliśmy olej. Nie ma tu żadnej filozofii. Jak tam ktoś mówi, że czas zabiera i tak dalej. Owszem, to prawda. Na początku będzie czas zabierał, ale z czasem można naprawdę niezłe rezultaty osiągnąć i szybko sobie poradzić. No pewnie, że chłopa nie zostawimy. Trzeba ratować zwierzęta. Tutaj to naprawdę czuję się jak w domu. Wygodna kanapa. Jeszcze tylko kapcie i telewizor, moi drodzy. I proszę bardzo. dziewięć tysięcy mamy, tak? Mamy dziewięć tysięcy. Olej ok. Przekręcamy kluczyk. I mamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. A dalej widzicie sami. O. Mamy zero, prawda? Mamy dwadzieścia tysięcy. Uruchamiamy silnik i sprawdzamy, czy nie ma wycieków, czy jest wszystko w porządku.
Co to było? Jest dobrze. No to na tyle. Coś widzieliście dziwnego się stało z samochodzikiem. Ma swoje lata, ale silnik chodzi. A zaraz ratujemy jeża.
Pójdę po garnek.
Dobra. Co mnie pokłuje?
Jeż.
Dlaczego tak uważasz? Dobra.
Żyje chłopak.
Nie.
Ale jest w szoku.
Kanały są bardzo niebezpieczne dla jeży. Trzeba je ratować i patrzeć. Na wiosnę bardzo często można tam znaleźć jeże. Widzicie, on żyje. Jest wyciągnięty i myślę, że jeszcze długo pożyje. A, zapomniałem. Do następnego.